Siemaneczko ziomeczki, dzisiaj chciałem Wam przedstawić, jakie eventy są teraz i jakie czekają nas, nas w styczniu. Więc zaczniemy sobie od tego, co jest teraz w questach eventowych. Jest e, wyślij pięć giftów, jest Delibird, seta top była czterysta sześćdziesiąt dziewięć. E, złap pięć lodowych Pokemonów i będzie Snover, seta czterysta dziewięćdziesiąt siedem C P. Złap dziesięć lodowych Pokemonów, będzie Vanillite, seta czterysta czterdzieści trzy. Złap piętnaście lodowych Pokemonów, to jest Cryogonal, seta z tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć, mi się nawet udało trafić z tego setę, więc można. Yy, wygraj dwa rajdy, to będzie Alolański Vulpix, seta czterysta siedemdziesiąt dziewięć, więc takie są eventowe questy teraz. One będą do trzydziestego pierwszego grudnia, tak. No i mamy teraz też questy na wbijanie następnych poziomów czterdzieści wzwyż do pięćdziesiątego. No i za czterdziesty pierwszy jest sześć milionów expa trzeba mieć. Trzeba spower-upować legendy dwadzieścia razy, wygrać trzydzieści rajdów i złapać dwieście Pokemonów w jednym dniu i pięć złotych medali. Ym, najtrudniejsze w tym to by było zrobić trzydzieści rajdów, bo jeśli ktoś gra darmowo, nie płacąc na tą, <clears throat> na tą grę, przepraszam, to by musiał czekać trzydzieści dni tak właściwie, bo reszta tych questów nie jest jakaś wymagająca bardzo. Więc tak, tak mówię. czterdziesty drugi. Evolucja. No to ja to zrobiłem, nie wiem, w paręnaście godzin. Już się do tego przygotowywałem. To zrobić wszystkie ewolucje Eevee. Jak ktoś nie wykorzystał nazw Eevee, w sensie tam na przykład jak chce się zrobić Glaceona, to trzeba Rea wpisać, się ewoluuje w Glaceona na sto procent, więc na każdą ewolucję Eevee tak to może zadziałać, ale tylko raz, więc jak nie wykorzystaliście, to możecie tak zrobić. Można to oczywiście zrobić bez wykorzystywania żadnych nazw, lecz jest to trochę bardziej trudne. Użyć piętnaście itemów do ewolucji. Ym, pięć, piętnaście razy użyć itemu do ewolucji. No to ja na przykład miałem piętnaście magmarów, które nie są za bardzo użyteczne, oczywiście shiny. Każdego ewoluowałem. Jeśli ktoś ma jakiś stos Sinnoh Stone'ów i stos shiny magmarów, to nie ma w tym problemu żadnego. Zrób trzy ekscelenty.
Yy, użyj dwadzieścia malinek, żeby złapać Pokemona. Jak się postaracie, to można to w dziesięć godzin porzucać te wszystkie malinki. Da, da radę. czterdziesty trzeci. O, przepraszam, nie powiedziałem, ile expa trzeba na czterdziesty drugi. Trzeba siedem i pół miliona. Level czterdziesty trzeci, no to trzeba dziewięć milionów. Ym, zdobądź sto tysięcy Stardusta. Użyj dwieście super efektywnych, ładowanych ataków. Złap pięć legendarnych Pokemonów. Ym, zdobądź pięć platynowych medali. No więc... Hmm, sto tysięcy Stardusta. No to w dwa dni można normalnie zdobyć. Tak na spokojnie oczywiście. dwieście zładowanych ataków. I tutaj radzę, jeśli macie dostęp do jakiegoś drugiego telefonu, czy tam dzielony ekran macie, czy z kolegą, umówić się, że on bierze Lugię, najlepiej wymaksowaną, na Master League. Robicie sobie walkę, zapraszacie się. On bierze wymaksowaną Lugię, tam Mewtwo, w każdym razie coś psychicznego, trzy razy. I wy bierzecie, powiedzmy, ja używałem tak, yy, Obstaguna, Obstagoon, jak uż, z counterem i Night Slashem. Najlepiej jakby miał najmniejsze C P możliwe, tam tysiąc pięćset powiedzmy, bez power-upowania od razu. Counter Night Slash by miał, to wtedy tak, counter jest podwójnie rezystowany przez Lugię, a Night Slash będzie super, się liczył jako super efektywny ładowany atak. Można to bardzo szybko zrobić. No powiedzmy w godzinę czy dwie, ale jest to dość szybko zrobić dwieście ładowanych ataków. Normalnie by się to wydawało, że to strasznie długo by zajęło, a można to zrobić w taki właśnie sposób. Sam to wymyśliłem, pewnie ktoś przede mną wymyślił, ale sam to wymyśliłem, tak wiecie, bez żadnych źródeł. pięć legend, no to praktycznie pięć rajdów. Nie zapomnieć rzucać złotych malinek, bo ja zapomniałem i parę rajdów poszło na zmarnowanie. pięć platyn, no to praktycznie y, można by... Liczą się też platyny za łapanie Pokemonów, czyli złapiesz dwa tysiące pięćset normalnych Pokemonów, to masz za to platynę. I zresztą typingów też tak jest. czterdziesty czwarty, jedenaście milionów expa. Wygraj trzydzieści razy w Great League, wygraj trzydzieści razy w Ultra League, wygraj trzydzieści razy w Master League, wygraj dwadzieścia razy w Battle League. A nie, sorry, zawalcz dwadzieścia razy w Battle League. I to jest ważne, bo można to przespeedrunować te dwadzieścia walk i można wziąć Pokemony dziesięć C P i jak najszybciej poprzegrywać, że jak się ktoś nie może doczekać wbicia czterdziestego czwartego poziomu.
Um, no, ten Great Liga, Ultra Liga, Master Liga. Mm. Tak samo możesz z kolegą się umówić, że on bierze dziesięć C P, a ty bierzesz lepsze i, się, i go po prostu wyżynasz w kółko dziewięćdziesiąt razy na różnych ligach. czterdziesty piąty level, trzynaście milionów expa. Wy, pokonaj gdzieś sto Team Go Rocketów, spuryfikuj sto Pokemonów, pokonaj Team Go Rocket liderów pięćdziesiąt razy, zdobądź dziesięć platynowych medali. sto Team Go Rocketów mm, nie jest najtrudniejsze w tym. Da się to jakoś zrobić. Ym, puryfajować sto Pokemonów, no to wiadomo, najlepiej wziąć sobie Pokemony typu Weedle, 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 Zubat, co może być jeszcze? No powiedzmy Weedle i Zubat potrzebują tylko tysiąc, a powiedzmy sobie taki Omanyte potrzebuje pięć tysięcy, co jest dużą różnicą, więc najlepiej sobie już zacząć zbierać Pokemony, które wymagają tylko tysiąc do puryfikacji, żeby zamiast pięciu milionów Stardusta, no to wydać to milion Stardusta. Mm. No i najtrudniejsze to jest pięćdziesiąt liderów. Oczywiście jak rzucisz kasę na to, to wiele szybciej to zrobisz, ale jeśli nie zapłacisz za te
Two thousand years later.
skanery, no wiecie, skanery do liderów, to będziesz musiał zrobić pięćdziesiąt pomnożyć razy sześć, to będzie trzysta erek zrobić, żeby mieć pięćdziesiąt skanerów i dopiero możesz pokonać pięćdziesiąt liderów, więc to wydaje się bardzo dużo. Za, za darmo z tego w jeden dzień się nie zrobi raczej. Level czterdziesty szósty wymaga piętnaście i pół miliona expa. Trzeba zrobić sto research tasków. Snapshot siedem dni z rzędu. pięćdziesiąt ekscelentów, trzydzieści jajek. Em, co tu można powiedzieć? No taski to taski, jakoś się robi. Snapshoty, no to trzeba pamiętać o tym, żeby je robić. No i zapomnieć, to trzeba będzie od nowa tydzień czekać. pięćdziesiąt ekscelentów, no to najłatwiej sobie pójść na rajda, gdzie się już raid bossy najczęściej mają duże kółka, więc najłatwiej się to rzuca, a trzydzieści jajek, no to najlepiej oczywiście wykluwać dwójki, żeby jak najszybciej powykluwać.
Albo kupować inkubatory. Level czterdziesty siódmy, osiemnaście milionów expa. Wygraj trzydzieści rajdów używając unikalnych teamów. E, Wygraj trzy gwiazdkowy rajd używając Pokemonów tysiąc pięćset C P albo mniej. Spower-upuj trzy Pokemony na maksymalny C P. E, Zdobądź dwadzieścia platynowych medali. Mm, Wygraj trzydzieści rajdów używając unikalnych Pokemonów. No to trzydzieści rajdów musisz wziąć różne Pokemony. Nie może być takich samych. Mm, No te. sześć unikalnych, tak powiem. Wygrać trzy gwiazdkowy rajd tysiąc pięćset C P. No to nie chodzi, nie mówię tu, żeby solować, więc oczywiście kolega może wziąć wymaksowany Pokemony, ty weźmiesz tysiąc pięćset i nie ma w tym żadnego problemu. I to tylko jeden rajd, więc to już w ogóle easy. Trzy Pokemony na pięćdziesiąty level. Ym, no i to już jest trochę trudne. Te Pokemony, które najczęściej spotykamy, najłatwiej się do nich zdobywa X L Candy. Chyba że się ma trzydzieści tysięcy candy zaoszczędzone na jakimś Pokemonie, co jest dość rzadkie. Więc najwięcej osób najczęściej power-upuje na początku Beedrilla, bo teraz najwięcej Weedle jest. Yy, też już mogę robić Beedrilla na pięćdziesiąty poziom. Może być, może mega ewoluować, więc to bardzo fajna rzecz. Dobra, ja tu się rozgadałem. Mm. No trzy Pokemony na maksa. dwadzieścia platyn. Praktycznie załapanie Pokemonów, wszystkie platyny. Plus jeszcze dwie zwykłe platyny. To jest łatwe w sumie. czterdziesty ósmy poziom, dwadzieścia jeden milionów expa. Otrzymaj dziesięć pamiątek od swojego buddy. Zyskaj trzydzieści, trzysta serduszek od swojego buddy. Przejdź dwieście kilometrów ze swoim buddy. Przejdź dwadzieścia pięć kilometrów co tydzień osiem razy. No z Adventure Synciem wiadomo. Z Adventure Synciem w sensie co tydzień się dostaje podsumowanie obchodzenia, wiecie o co chodzi. Ehm, dziesięć pamiątek od buddy. Nie ma w tym problemu, jeśli się ma bez buddy oczywiście z kimkolwiek, czy tam ultra buddy nawet może być. W sumie od tego drugiego buddy już może być pamiątka, mi się wydaje, albo się mylę. trzysta serduszek z buddy. Hmm. Chyba to jest odpowiednik jednego bez buddy albo dwa. Nie jest to katujące. Chociaż w sumie jest. Przejść dwieście kilometrów z buddy przez dwa miesiące, bo tak, to dwa miesiące trzeba co najmniej przejść. Więc w dwa miesiące dwieście kilometrów, tak mi się obliczy, sto kilometrów na miesiąc. Podzielić na cztery tygodnie mniej więcej, to dwadzieścia pięć kilometrów tygodniowo to jest, jak się nie stara, to można tyle przejść. Hmm.
No i trzeba pamiętać, żeby właśnie przejść dwadzieścia pięć kilometrów co tydzień. Jak tam będziecie mieli dwadzieścia, a jutro ten zbieranie Adventure Syncowe jest, to skarpeta w róg po prostu. No i to już jest, myślę, jasne. Poziom czterdziesty dziewiąty, sto czterdzieści sześć milionów, o kurde, nie to, yy, dwadzieścia pięć milionów expa. Nie wiadomo, jakie są wymagania jeszcze. pięćdziesiąty poziom, trzydzieści milionów expa. I na pięćdziesiąty poziom trzeba mieć sto siedemdziesiąt sześć milionów expa. Yy, jeśli będzie się miał czterdziesty level przed dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem, otrzyma się właśnie złotą odznakę Legacy czterdziesty level. Yy, takie, taki research, yy, limitowany czasowo i ekskluzywną czapkę Gyaradosa, który jest, która jest całkiem fajna. No i dalej przechodzimy. Research z Celebi. Ym, najpierw z transferu dziesięć Pokemonów, dwadzieścia Ultra Balli, złap dwadzieścia, dziesięć grasowych Pokemonów, to jest Nuzleaf. Ewoluuj trzy grasowe Pokemony i będzie Cottonee. Nagroda to jest Diglett, pięćset Stardusta i tysiąc expa. Drugi etap to jest pobawić się ze swoim buddy dziesięć razy. No, tu nie musicie z-, zamieniać swoich buddy, tylko możesz non-stop czochrać jednego buddy i się też zaliczy. To jest Poffin, całkiem fajnie, za darmo. Zrób snapshota grasowemu Pokemonowi, zero problemu. E, daj buddy dziesięć jedzenia. No to można też jednemu buddy ciągle rzucać, też się zaliczy. Jakieś tam Pokemony, Pinsir pięćset Dusta, tysiąc expa. Trzeci, ten, trzeci etap to jest pokonać Jessie albo Jamesa cztery razy. No i oni zwykle występują w parach, więc wystarczą dwa balony. pięć max revive'ów, zrób pięć podkręconych grate'ów. Hut hut, wykluj trzy jajka Whimsicott. Wygry-, e, nagrody to Vibrava, pięćset ex-, pięćset Stardusta, tysiąc expa. No i czwarty poziom już jest do odebrania, jest pięćset expa, Oddish, Foongus, Shiny Celebi, na którą seta jest tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. E, więc łatwy sposób na Shiny setę, gdyż gwarantowana jest Celebi. E, szansa jeden do dwieście szesnaście, pięćset Stardusta i tysiąc expa. No i tutaj, e, jakie I V musi mieć Celebi, jaki ma, jakie I V ma, ile procent, C P, tak dalej.
Myślę, że tu nie ma co się nad tym rozwodzić. O, może ciekawe jest, że Celebi dziesięć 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 będzie miała tysiąc trzysta trzydzieści dziewięć. Odwrócona seta shiny. Ciekawe. Teraz raid bossy są takie. Na pierwszym są Sandshrew, Sneasel, Vanillite, Klink, Cubchoo, Swinub, Espurr. Jak ktoś nie ma w Pokédexie Espura, bo on tylko w rajdach jest niestety aktualnie, to tylko tak można go zdobyć, to można sobie go zrobić. Najlepiej raz go zrobić rajda, żeby nie marnować raid passów i na buddy resztę lecieć. Tier trzeci, Raichu, Alolański, Dewgong, Shinx, Walrein, Cryogonal, nic ciekawego. Shinx y, może być shiny od teraz z raida, więc to jest nowość, bo wcześniej mogła być tylko y, preewolucja. Smoochum mógł być tylko shiny, nie sama Shinx, więc to nowość. Na Mega Raidach Charizard X, Gengar, Mega Gengar i Mega Abomasnow, a na piątkach Kyurem. No, mm, set nie będę mówił, było widać w sumie. No i tak, co będzie w styczniu? Ym, Shiny Snivy od piątego stycznia do dziesiątego stycznia będzie event. Ym, na dziko będzie Snivy, Tepig, Oshawott, Lillipup, Herdier, Blitzle, Roggenrola, Drilbur, Scraggy, Tympole, Venipede, Trubbish, Gothita, Solosis, Ferroseed. Z piątek będzie się kluł Roggenrola, Sewaddle, Petilil, Emolga, Karrablast, Joltik, Emol, G M, Shelmet. <clears throat> Będą limitowane taski Stardust, Snivy, Tepig, Oshawott, Ferroseed. Debiut Genesecta Burn Drive i nie może być shiny. Bardzo smutne, lecz myślę, że jeśli będzie miała takie same, jeśli Genesect będzie miał takie same statystyki jak zwykły Genesect, znaczy ten Burn, Burn Drive będzie miał takie same jak zwykły Genesect, to może jak będzie sami, będzie się dało robić solo. Teraz jest to wiele łatwiej niż kiedyś, bo kiedyś nie była Mega Charizarda Y. Dobrze, z jedynek, jedynek będzie się kluł, znaczy z jajek jednokilometrowych, a nie, sorry, z rajdów, z jedynek rajdów. Będzie Snivy, Tepig, Oshawott, Timburr, Dwebble. Z trójek będzie Herdier, Tentacool, Excadrill, Amoonguss. Od pierwszego do dziewiętnastego stycznia Charizard Y będzie... A nie, sorry. Od pierwszego stycznia do dziewiętnastego stycznia Mega Charizard Y, Mega Blastoise, Mega Abomasnow będą na Mega Raidach. I od piątego stycznia do dwunastego stycznia Mega Charizard Y będzie silniejszy. Ciekawe, na czym polega to silniejszy.
Jakieś nowe funkcje. W Today View będzie się zmieniała na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ciekawe. Nowe wydarzenie świętowanie regionu Sinnoh od dwunastego do siedemnastego stycznia. Ok. Eee... Nowy rok ze Slowpokiem, tak? Od trzydziestego pierwszego grudnia do czwartego stycznia, czyli na nowy rok event. Co tu będzie? Slowpoke w okularach dwa tysiące dwadzieścia pojawi się na dziko, w research taskach, na rajdach z dwójek. Może ewoluować, jakaś nowość, że kostiumowy może ewoluować. Pichu z czapeczką z dwójkach. Pikachu z cylindrem na dziko. I też w researchach Pikachu. Z dwójek Wynaut na rajdach, Raticate z czapką, Wobbuffet z czapką, Wurmple z czapką, Klink, Shiny i Espurr. I w limitowanych researchach będzie Eevee z czapeczką. Jakieś tam awatary, kogo to obchodzi. O, bonusy. Dwa razy więcej candy przy wykluwaniu, więc jak się wam wykluje Axew albo Riolu, to będzie swag na dzielni. I też będzie dwa razy więcej Stardustu przy wykluwaniu jajek. Fajne. Jak masz dziesięć dziesiątek na super inkubatorach, to na koniec sobie włączasz Star Piece'a i stajesz się bogaty. I dwa razy mniejszy dystans na jajkach. Bardzo fajnie, czyli zachęcają do wykluwania w Sylwester. Bardzo ciekawe. O, styczniowe zmiany. Tutaj cała infografika. Od pierwszego stycznia do piątego stycznia będzie Ho-Oh. Nie jest on zbyt użyteczny, jak już to na Master League z Earthquake'iem. Czyli musicie Elite T M-kę mu dać, bo on raczej nie będzie miał Earthquake'a na rajdach. No tak. Potem Genesect, to już coś mówiłem o nim. Od piątego stycznia do dwunastego stycznia będzie Heatran. Ym, od dwunastego stycznia do dziewiętnastego stycznia nie jest też on zbyt użyteczny. Ym, I najciekawsze, od dziewiętnastego stycznia do dwudziestego szóstego stycznia Kyogre i Groudon. Bardzo fajne Pokemony, które każdy by chciał mieć shiny, praktycznie każdy. Myślę, że nie znam takiej osoby, co by nie lubiła tych Pokemonów shiny. I od dwudziestego szóstego stycznia na rajdach ma być niespodzianka, ciekawe jaka.
Yy, dziewiętnastego stycznia będzie jakiś debiut Mega Raidów różnych, nie wiem, o co tu chodzi. Yy, I od dwudziestego szóstego stycznia do ósmego lutego Mega Huntum będzie silniejszy. Spotlight Hoursy. piątego stycznia będzie Lillipup, będzie podwójny Stardust załapanie. Nieciekawy Pokémon do niczego. Yy, dwunastego stycznia Drifloon, dwadzieścia X P, dwa razy X P załapanie. To w sumie teraz jest już przed Nowym Rokiem dwa razy X P załapanie, więc nic ciekawego. Shroomish nie może być shiny. A właśnie. Lillipup może być shiny, Drifloon może być shiny, Shroomish nie może być shiny. Jest podwójne candy za złapanie, więc polecam w tym czasie włączyć sobie Meltan Boxa na przykład. Będziecie mieli dwa razy candy za Meltana. No nie wiem, może macie zachowanego jakiegoś Gengara w, que-, w questie i sobie go odbierzecie i będziecie mieli czterdzieści candy aż. Na Pineapple oczywiście. Yy, dwudziestego szóstego stycznia podwójne candy za transferowanie. No to wiadomo, jakieś tam pospecjal tradowane legendy, bardzo miło widziane do transferu. I no takie tam do transferu. Legendy najlepiej transferować wtedy. piątego stycznia wydarzenie obejmujące Unovę, no to było. szesnastego stycznia Community Day na Machopa. Teraz tak, co jest kluczowe w tym Community Dayu? Ym, jak jeśli macie czterdziesty level albo wyżej, to nałapcie sobie dużo tych Machopów, żeby mieć X L Candy. Teraz, co z tym X L Candy zrobić? Ym, spower-upować Shadow Machampa. Nawet jakiegoś takiego średniego. Ja mam trzynaście, trzynaście, czternaście i, i jakoś go zrobiłem, nie wiem czemu. Ale zrobiłem, bo jest Shadow. Najlepszy jaki miałem niestety, to był on. No i wszystkie Machopy na Pineapie. Zachowajcie sobie Pineapy. Ym. I te candy, jakie spineupujecie, jeszcze na końcu będziecie mogli przetransferować na X L Candy. To już w ogóle będzie jak najwięcej tych X L Candy. Myślę, tak jakbym miał strzelić, ile przez sześć godzin byście non-stop łapali, ile byście mieli X L Candy po tym, po tych pineapach i po łapaniu.
Może z dwieście, dwieście pięćdziesiąt. To tak na czterdziesty siódmy level około starczy. To będzie mega kosiarz. Shadow Machamp na czterdziestym siódmym levelu będzie bardzo mocny. Więc to, co myślę o szesnastego stycznia. A właśnie, atak jaki otrzyma Payback, jest to trochę żart, bo mógłby dostać Aura Sphere według mnie. Byłby wiele silniejszy Shadow Machamp, ale już i tak jest mocno za silny, więc po co mu dać jeszcze mocniejszy. No i to by było na tyle. Widzę, widzę, że filmik jest długi, to pewnie coś tam będzie wycinane. Więc trzymajcie się i cześć.